Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. No, mów na początek. No i chyba mamy Peru, czy nie? Gdzie jest słońce? Słońce jest takie niezdecydowane. No dobra, te no, naklejki to nie są. Ale te malowane właśnie cyfry i w tych prostokątach to są z Peru. Te 7 cyfr były jakieś regionalne, ale nie pamiętam. Nie pamiętam gdzie. No takie doliny, takie bardzo zielone, z suchymi górami po bokach, to mogło być tak naprawdę w wielu miejscach, ale palmy kokosowe to tak mniej więcej od Limy na północ. No właśnie, i wzdłuż wybrzeża w sensie. Tam w głąb nie. I Stany raczej? Dość mocno czerwona ziemia, co ciekawe. No, jakie blachy są? Blach nie widać. No nie wiem, to jakieś takie typowe, nie wiem, Illinois, Missouri może nawet. I to było Kentucky, tak? Tak, Kentucky. Jedziemy pick-upem, co ten blur taki wysoki? Mamy Panamę chyba, chociaż rok 26 może być też Kostaryka. Co to podbiło ten auto, czy o co chodzi? 26. Tu nie widać, czy jest poprzeczka, bo poprzeczka byłaby w Panamie na pick-upie. Nie no, wygląda mi trochę bardziej jak Panama, mimo wszystko, gdzieś tutaj. Zachodnia, taka mocno zachodnia. Ale wciąż Panama. Bangladesz po języku. Tu mamy też... No nie, w sumie blaszanych... Nie wiem, tam są blaszane dachy. Ściany też są często blaszane różnych budynków, więc takie typowe do Bangladeszu. I różne pola po bokach drogi. Niebieski tył auta, czyli od razu Europa lub RPA. Czy tu mamy cyrylicę? No tu jest D napisane, to nie jest cyrylica. W sensie DE. To by mogło być po francusku na przykład. Mogło być po włosku też w sumie. Jeśli jest D. Nie wiem, nic więcej tu nie przeczytam za bardzo. Znaczy może w sumie? Nie no, ciężko, ciężko. Ale Włochy w sumie jakiś sens mają tam na północy. Tylko pytanie, czy to nie będą jakieś po prostu Bałkany.
Okej, czyli to... Okej, no Luksemburg też w sumie miał sens z tym językiem. Turcja, jedziemy pick-upem w tym kolorze, to właśnie turecki taki pick-up. Chevron tak jak w Polsce, czerwona strzałka na białym tle, tylko że taka cieńsza niż w innych krajach, też no niż w Polsce. Taka trochę cieńsza. Chyba trochę mi to zachodnio wygląda, znaczy wschodnio, nie zachodnio. Okej, jednak nie. <laughs> Jednak zachodnio. Przeciwnik sobie kliknął w środek i jest bliżej. No nie spodziewałem się tutaj takiego krajobrazu. Za bardzo. Dobra, betonowa droga. Pytanie, co z tego? Po której stronie jedziemy, to trochę ciężko powiedzieć, chociaż chyba po lewej. Więc co, Tajlandia z betonową drogą wtedy? Wydaje mi się, że to jest... Nie wiem. Nie mogę kliknąć Tajlandię. I to była Tajlandia, spoko. I wygrałem, GG. Przeciwnik myślał, że jest ruch prawostronny. No oczywiście betonowe drogi w Filipinach też są bardzo częste, tak jak w Tajlandii. No tylko Filipiny po prawej stronie jeżdżą, a Tajlandia po lewej. Zaraz NMPZ. I pierwsza myśl Meksyk. Raczej ma to dużo sensu. Tam są agawy, ale te takie niebieskie. Tak mi się wydaje, że to ta odmiana. Ona najczęściej jest gdzieś tu w Jalisco. Więc myślę, że ten gaz w miarę ma sens. No te kaktusy to mogą być tak naprawdę wszędzie akurat o te. W sensie, no nie wszędzie, ale w wielu regionach. No klikam głównie po tej roślince tam po prawej. No i dobrze. To było Jalisco. Jedziemy pick-upem. Czy to smolkam jest? Bo te góry słupów tak jakby jak z Grecji, bardzo podobne. Takie dziwne, duże ramy. Wtedy mógł być smallcam niby. Bo w sumie pick-up to nie ma nigdzie sensu. Bo Turcja to raczej nie jest żadna. A wtedy też byśmy tu jechali po lewej. No wiadomo, może próbuję wyminąć ten. No co, ta Grecja miałaby sens? Czy Cypr w ogóle? Nie, nie wiem, nie wiem. Jednak Turcja. Okej, no to taki dość rzadki słup. Częściej w Grecji się zdarza. Czyli to jednak był pick-up, nie smallcam. Może kształt blura był taki bardziej pick-upowy. Co to jest? Tam jakaś trzcina rośnie. No na pewno jesteśmy w Azji Wschodniej gdzieś. Bo to tak wygląda.
Ale gdzie? Czy Filipiny? Filipiny mają jakiś sens. Indonezja może też. Nie wiem, czy to jest... No tamto to jest chyba trzcina, więc jeśli by były Filipiny, to głównie Negros albo Panay z trzciną. A jeżeli to nie Filipiny, to nie wiem. W sensie nie wiem jak z regionami, ale no mogą być też inne kraje gdzieś tu. Jakaś Indonezja, nawet Tajlandia. No zobaczymy, nie mam mnożnika, więc tyle dobrze. Okej, no... <laughs> Wiedziałem, że jak kraj rozpoznam, to i region będę miał. Właśnie po tej trzcinie. Peru. No i pytanie gdzie? Luna coś tam, czy to jest miejscowość? Bo tam dalej jest napisane Peru, więc to może być miejscowość. No i raczej jesteśmy gdzieś tu blisko wybrzeża, więc jeśli miałbym tego szukać, to właśnie gdzieś tu. No ale nie widzę tego. To nie wiem, coś przy Limie szczerze, albo trochę wyżej, bo palmy, nie wiem. Nie chcę jakoś bardzo kombinować. No można było Limę klikać tak szczerze. A tutaj to było, ta miejscowość, to nie zauważyłem. Bo raczej było widać na tym zoomie. Bo jakoś tak zoomowałem. Dobra, shitcam, palmy kokosowe, słup chyba z Karnataki, w sensie tak wygląda, bo jest to trident. No betonowy słup po prostu tutaj ma poprzeczkę, taką poziomą, więc typowy słup z Karnataki właśnie. A palmy kokosowe pasują jak najbardziej pod ten region, ogólnie południe. Sri Lankę klika przeciwnik, to ciekawe, no to ja mam region po słupie. Dobra, no to wygląda jak Meksyk, bardzo dużo jug, tak to się <laughs> odmienia? Chyba tak. I ich najwięcej jest w sumie gdzieś tutaj, jakiś San Luis Potosi, coś takiego. Tu jakieś kaktusy, no ale te to akurat nie są zbyt regionalne. W sensie w wielu regionach one mogą być. Więc to wiele nie daje. Nie wiem, tak właściwie to napis Meksyk nawet byłby tu bezpieczny. Raczej. Powinien być. Okej, no mogłem zostawić w sumie takiego guessa, jakiego miałem. Po prostu w San Luis Potosi. 25 rok mamy Small Cam. To jest Brazylia po prostu? Nie. Słońce, tak ciężko stwierdzić. Powiedzmy, że bardziej na północy jest, ale to ciężko powiedzieć. Nie wiem. Mogę dać takie coś, ale czy to na pewno Brazylia? No nie mam tej pewności. Kolor ziemi miałby sens, ale tak poza tym Bałem się, że to będzie co innego, ale że RPA to jestem szczerze trochę w szoku. <laughs> Bez przesady, no RPA. Dobra, znowu mamy Smolkan. Tym razem już jakiś europejski. Tak to przynajmniej wygląda. Góry takie dość wysokie. Może to jakieś Włochy będą? Nie wiem, tak szczerze. Myślę, że Włochy mają sens. Chociaż może też Bośnia? Który mamy rok? Na dole nie jest napisany, na górze to pewnie nie będzie widać przez to niebo, takie jasne. Czy dać tą Bośnię? No może dać tą Bośnię, tak w sumie. <laughs> No mogłem nie zmieniać. Ajajaj, duży damage. I on klika Szwajcarię ze Smolkamem. I jest tyle bliżej. Ajajaj. A to nie wiem co jest. Tu nawet kontynentu nie jestem pewien. W sensie to mogła być Europa, może to też być jakaś Ameryka, jakieś Stany. Powiedzmy, że droga taka bardziej europejska. No chyba, nie wiem, szczerze. Powiedzmy, że tak. Jednak te Stany. Jednak te Stany. Teraz no move. Gość ma 330 dueli zagranych tylko. I 5 ostatnich to są zwycięstwa. No to tutaj nie wiem, wydaje mi się, że trzeba w miarę ugotować. Góry mamy na wschód. Zablurowany pick-up to mnie trochę boli. To mnie trochę boli, ale... W sumie nie wiem, które to góry. Czy to te? To te. Na południe jest tego więcej, to może być ta A2. No albo tam właśnie. Tylko mnie tutaj zablurowany pick-up trochę zdziwił na tej drodze. No dobra. Słońce jest tutaj, czyli trochę bardziej na południu. To jest trochę dziwne, bo pomyślałem na początku... No nie, dobra, w sumie to... Nic to tak w sumie tak do końca nie ma sensu. W sensie, no to chyba będzie Meksyk. Ewentualnie Kolumbia, jeśli to jest szare? No bo co z tym słońcem innego? Dam chyba Meksyk, jakaś taka dziwna czerwona ziemia. Brazylia po prostu. No to o tym też pomyślałem, no ale słońce mnie tutaj zwiodło.
Dobra, no mamy Small Cam, raczej Finlandia. Raczej na pewno Finlandia. Mamy ten śnieg. Czy to właśnie będzie ta droga? No, często to dostaję ostatnio. E8. Dobra, mogłem tak nie kombinować. No i tak jakoś daleko nie jestem. Taka średnia antena. Czemu jest tak ciemno? No tutaj myślę Włochy, Hiszpania. Słupy chyba bardziej włoskie. Bo antena tu i tu mogła być taka. Tak w zasadzie. No to były Włochy. Tylko on znowu jest bliżej. Gen 2 jest zaokrąglony tutaj róg barierki, więc to będzie Irlandia. Też mamy tutaj zielony pas na środku drogi między kołami. To też jest częstsze w Irlandii niż w Wielkiej Brytanii. Nie wiem gdzie, więc sobie kliknę w napis. Czemu on to hedżował? To mnie zastanawia. Bo barierka była no, na pewno z Irlandii. W sensie Irlandia Północna też używa tych bram. Wow. Takie szpiczaste góry? Ufać czy nie ufać? Bo najczęściej to takie mocno szpiczaste są tutaj. No to nie wygląda typowo, jak typowa Norwegia. Więc to może będzie tam wyżej. I może powinienem zaryzykować. Może niepotrzebnie, <laughs> ale kliknęliśmy podobnie. No ale było w miarę północną, nie aż tak, ale było. Takie góry. Znak żółty? Który mamy rok 16, to mi nic nie daje. Linia na drodze. Chyba trochę za szeroka na bułgarską. Czy to była jakaś Serbia taka mocno górzysta? Nie no, ten żółty znak, co to w ogóle jest? Szczerze nie wiem. No chyba, że to w tych górach faktycznie będzie, no ale... Okej, było. No tylko tutaj akurat aż tak gór nie widać. No nie, dobra, są jakieś, jak się mocniej zoomuje. Tutaj takie kępki trawy jak w Peru i w Boliwii. Ale wajbuje mi to tym jeziorkiem Titicaca. Też te, nie wiem, gliniane domki, czy z czego one tam są, to też bardzo często tu są. Przy tym jeziorku. Raczej Peru. Szczerze, raczej Peru. Jednak Boliwia, ale klikamy to samo.
Jedziemy pick-upem, ale wszystko jest tak jak w Brazylii, więc jesteśmy w Paragwaju. No i taka mocno czerwona ziemia, więc raczej wschód. Coś poza tym palmy są, palmy nie ma. A trzcina nie wiem, gdzie najczęściej jest, no ale klikam tu na wschodzie mimo wszystko. Jestem trochę bliżej, więc gramy dalej. Co? <laughs> Nie no, co to jest? Słońce, nie wiadomo, tutaj po prostu najmniej zachmurzone niebo jest. No dobra, powiedzmy, że słońce jest na południu. Nie, dobra, nie można tak powiedzieć, jest na wschodzie. Czy to jest szare auto, czy to... <laughs> No GG, GG, tutaj. O wow, nie wiem, szczerze Meksyk, Kolumbia może? Góry jakieś? Niekoniecznie, coś tam jest, jakaś góra. Ale to nic nie daje. Absolutnie. No Meksyk czy Kolumbia? W ogóle co innego. Powiedzmy, że Meksyk. Jednak ta Kolumbia. Przegrałem na tym, no to jest... To jest żart. No dobra, GG. No i dobra, to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!